Cześć, z tej strony Tirti Smile i dzisiaj wam pokażę, jak umiem angielski, a aplikacja się nazywa Duolingo. No i tak, przetłumacz to zdanie. Hey, hello Julia.
Hello, Julia.
No to jest oczywiście cześć Julko. Czy Julio.
Yes, I am the man.
Tak. Jestem mężczyzną. Dobrze.
I thank you.
Em, dziękuję ci. On Patryk akurat będzie też coś nagrywał.
Please.
Proszę.
Thanks, thanks.
A załatwisz mi to, bo patrz.
Zaraz ci załatwię.
Activate.
Hello and thanks.
Hello and thanks. Hello and thanks.
Bye, Anna.
E, bye.
To zrobisz mi to?
Czekaj, zaraz. E, czyli co tu może być? E, bye to jest do widzenia. Czy coś. Pa, Anno może być. Na dziękuję razie. A może to tak, na razie, Anno.
No.
Nie. Aha, tak jak Darth Vader. Siedem pod rząd. Wybierz prawidłowe tłumaczenie. Jedz jabłko, proszę. Eat an apple. N zawsze jakby co. Wybierz prawidłowe tłumaczenie. Dziękuję, pa. Thanks. Thanks, bye. Ajajaj. Nie do końca jestem taki dobry. Dziękuję, pa. Thanks, bye. Dziwne. No to koniec dzisiejszego odcinka. Jest krótki, to pa.